Zdecydowanie Znachor Jerzego Hofmana. Film, który w polskiej telewizji puszczany jest chyba przy każdych świątecznych okazjach, typu Wielkanoc, typu Gwiazdka, jakieś długo, typu jakieś długie weekendy majowe.
Nie głupi człowiek i może uczciwy. Ale mnie potrzebny robotnik, zdrowy, silny, młody, a ty swój wiek masz.
Na pewno kiedy Znachor musi pokazać, co potrafi najlepiej i pokazuje swoją siłę, czyli podnosi słynny kamień z młyna. To jest jedna z absolutnie niesamowitych i magicznych scen.
Ci.
Nie, właśnie to jest niesamowite, że w Znachorze nie ma żadnych momentów. Jedynym momentem takim rozchełstanym, trochę wulgarnym, trochę dwuznacznym e, może być ta scena, kiedy Bożena Dykiel szoruje podłogę u Znachora i do niego się zaleca. E, tym biustem, którym macha, e, szorując szczotą deski chaty e, i później siadając e, bodaj na stole i bosymi stopami brudnymi zalecając się do Znachora. To chyba jedyny moment.
Już taka ostatnia nie jestem, choć wdowa. A za ciebie pójdę, choć tylko słowo powiesz. A żebyś wiedział, że sam Prokop radby. Ha?
<laughs> Nie mnie żenić się.
Nie podobam ci się?
Co tam podobany? Ja nie do żeniaczki.
Niby czemu?
No, ot tak.
Baba ci potrzebna. <laughs> Może nie?
A nie.
Epizodyczną postacią w Znachorze, w moim przekonaniu znakomitą, absolutnie niesamowitą i bardzo dużo wnoszącą do tego filmu, kontrastującą z bohaterami i oddziałującą również na widza, jako taki bardzo dobry bohater, chociaż konserwatysta i ten najbogatszy w hierarchii najwyżej, czyli hrabia Tczyński, grany przez Igora Śmiałowskiego, to ten, ten mój typ takiego właśnie pozytywistycznego, trochę romantycznego, e, konserwatysty w dobrym tego słowa znaczeniu, taki klasyczny polski ziemianin. E, bardzo dobry, bardzo stonowany, wyważony, zasadniczy, e, ale bardzo ciepły, e, w sposób niesamowity, e, z kindersztubą i w dużym stopniu uszczegółowienia odnoszący się do detali, e, którym, e, którymi no, nacechowana jest nasza relacja. E, czyli proszę, dziękuję, zapraszam, ta służba, która się kręci wokół nich, jak oni siedzą w tym swoim salonie.
Leszku, doszło do naszej wiadomości, że lekkomyślność swoją posuwasz do granic, które przekraczają nie tylko dobre obyczaje, ale także i pojęcie o godności osobistej, które razem z matką staraliśmy się w ciebie wpoić.